Zaśminały się wody złej, droga nie była krótka, pak po dwóch dobach, albo nie, już się skończyła wódka. Do brycza krzyknął siwy flak i z miejsca szedł piki, a ochmistrz telewizor wyrwał, nie byle jakie siki, cztery piwka stół. Popielniczkę bez, jakąś damę roześmiał, król przytuli wnet. Gdzieś między palcami sennie płynie czas. Czwarta ręka króla bije raz, param paraj, param paraj, para, para, pa, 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 pa. A w karcie tylko jeden as, nic poza tym nie ma. Ale nie powiem trzeci pas, może zagrają szwema. Kontrą rzekłem taki blef, by nieco spuścił z tonu, a Fred mu na to cztery rzeflu przewalił bez pardonu, cztery piwka na stół. Popielniczkę bet, jakąś damę roześmianą król przytuli wnet. Gdzieś między palcami sennie płynie czas. Czwarta ręka króla bije, a param paraj, para paraj, para paraj, pa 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 paj. A mój dwa palce odparł, nos to znaczy nie ma nic. I wtedy flak podnosząc głos powiedział cztery pik. I kiedy jeszcze cztery króle pokazał mu jak trzeba, to Fred zrezą sen siedem pik, powiedział jego tak, cztery piwka na stół. Popielniczka pęd, jakąś damę roześmianą król przytuli wnet. Gdzieś między palcami sennie płynie czas. Czwarta ręka króla bije, a param paraj, para paraj, para paraj, pa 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 paj. A ja mu kontra, on mi leja, czuję ten luz. Bo widzę w moich kartach, że jest za to to tuz. Więc strzelam, kiedy karty Fred wyłożył mu na blat, bo każdy mógł zobaczyć, jak siwego drapia szlak. Cztery piwka na stół, popielniczkę bet, jakąś damę roześmianą król przytuli wnet. Gdzieś między palcami sennie płynie czas. Czwarta ręka króla bije, a starą paraj, para paraj, para paraj, pa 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 paj. Już nie pamiętam ile dni w miesiące złożył czas, bo sztuki dosyć dobrze szły i grało się nieraz. Lecz nigdy więcej siwy flak, król myślę prowadzi trzy. Choćbyś to prosił tak czy siak, nie zasiadł już do gry.
Pogięli się wnet, cztery piwka na stół. Już tej damy roześmianej nie przytuli król. Gdzieś tam się zapomniał atutowy as. Tego szlema wygrał z nami czas, cztery piwka na stół. Popieli się bez, jakąś damę roześmiał, brzuch przytuli wnet. Gdzieś między barzami sennie płynie czas. Czwarta ręka króla mija, param paraj, param paraj, param paraj, ja pa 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 paj.